Myśleliście, że trenowanie potężnych modeli AI musi trwać dniami, a nawet tygodniami? A co jeśli powiem wam, że najnowszy eksperyment zakończył się w czasie krótszym niż zaparzenie kawy? Zostańcie z nami, bo dzisiaj w AInews.pl mówimy o prawdziwej rewolucji w prędkości uczenia maszynowego. Na platformie eksperymentalnej Comet.ml doszło do czegoś niezwykłego. Model o nazwie Cooperative Reservoir 7314 zakończył swój trening w zaledwie 20 sekund. Mówimy tu o modelu NLP, czyli technologii odpowiedzialnej za rozumienie i generowanie ludzkiej mowy, takiej, jaka napędza na przykład chatboty. Dlaczego to jest tak ważne? Dotychczas długi czas treningu był ogromną barierą. Teraz, dzięki takim przełomom, deweloperzy będą mogli testować nowe pomysły niemal natychmiast. To oznacza szybszy rozwój, tańsze eksperymenty i prawdziwy wysyp innowacji w aplikacjach, z których korzystamy na co dzień. To jak przesiadka z modemu na światłowód. Prędkość staje się nową walutą w świecie sztucznej inteligencji, a my jesteśmy świadkami historycznego przyspieszenia. Co sądzicie o tak błyskawicznym rozwoju AI? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli interesuje Was przyszłość technologii, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku AInews.pl.